Ja od takiego taksówkarza się dowiedziałem, który do mnie mówił: panie Stefanie, nasze miasto jest krzywdzone w całym kraju. O nas ludzie nic nie wiedzą, wiedzą tylko, że jesteśmy blisko Rosji i dlatego myślą, że u nas chodzą białe niedźwiedzie po ulicy. I to jest przecież nieprawda, bo żubry je już dawno wytłukły. Lublin. W Lublinie jest cool. To znaczy po angielsku chłodno. A oprócz cool, tam jest jeszcze żul. Tak się nazywa drugi uniwerek. Studenci to tak mówią. Żul. Ja zawsze mówiłem im wszystkim, że dla nas żul to jest menel, nie? Nauczyłem się nowego słowa na menel we Wrocławiu. Obszczymur. A taki początkujący, młody, taki menel, który jeszcze ma pracę, to jest obszczymurek. I pewnego dnia podobno we Wrocławiu stało takich trzech obszczymurków i jeden mówi: wiecie co? Ja jestem w stanie rozpoznać wódkę tylko po zapachu. O, tamci mówi, niemożliwe. Tak, możliwe. Zakładali się o skrzynkę piwa, tamci zawiązali mu oczy, trzymali mu pierwszą butelkę, on czuje: żubrówka. O, zgadza się. Trzymają mu drugą butelkę, on czuje: wyborowa, zgadza się. Teraz koledzy trzymają mu podstępnie właśnie taki bimber domowy i on mówi: Żytnia. Nie, nie, pomyliło ci się, pomyliło ci się. Koledzy, dajcie mi dokończyć. Żytnia 22, mieszkania 98. Tyle wiem o Wrocławiu. A nie, jeszcze coś, jeszcze coś. We Wrocławiu słyszałem jeden z najlepszych antyniemieckich dowcipów. <laughs> Bo ja kolekcjonuję takie dowcipy. Nie, bo antypolski i tak mam we krwi, nie? Ha. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja zaczynam, żeby miło połechtać publiczność, zaczynam zawsze z antyniemieckimi. <laughs> Jest to dowcip podobno z lat 50., opowiadany na całym Śląsku wtedy. Pociąg niemiecki przyjeżdża z Berlina do Wrocławia. Niemiecki konduktor wysiada i woła: Wrocław, Wrocław, dawniej Breslau, wysiadać. Pociąg jedzie dalej. Niemiecki konduktor woła: Gliwice, Gliwice, dawniej Gleiwitz, wysiadać. Pociąg jedzie dalej. Konduktor woła: Zabrze, Zabrze, dawniej Hindenburg, wysiadać. Wysiada starszy pan, Polak, objuczony walizkami, podchodzi do konduktora i mówi: do widzenia panu. Aha, dawniej Heil Hitler.